Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w Shadowrun Chronicles Boston Lockdown. Witam was w ten jakże paskudny, deszczowy poniedziałek. Wróć, te filmy idą w piątek. To witam was w niekoniecznie deszczowy, niekoniecznie paskudny, niekoniecznie poniedziałek, bo piątek. Tak lepiej, tak lepiej. W ostatnim filmiku narzekałem, gdzie jest endgame, bo żyłem w jakimś takim chorym przekonaniu, że endgame w tej grze jakiś minimalny jest od samego początku. A to nie była prawda, bo endgame został dodany faktycznie dopiero teraz. To jest to, co mam, to jest to, co mam. Jak widzicie, zmieniło się tu troszkę, zamiast tego tutaj pola dla chorych i umierających został dodany producent i producent i jego maszyna z questami, prawdopodobnie to o to chodzi. A od razu widzę, że mamy, to znaczy, że wy macie piątek, ja mam poniedziałek, to widać, bo baterię wywaliło na dzień dobry. Yes! Co to byłby za tydzień, gdyby się bateria podczas nagrywania nie skończyła. Um, ktoś coś nowego do pogadania ma? Z tego co widzę nie. Doktor jest zbugowany i on za każdym razem ma swoją ostatnią kwestię. Się świeci, że trzeba odgadać, odhaczyć z nim, ale to już zrobiłem przed odpaleniem nagrywania. Cała reszta jest jak jest. Sprawdzałem, nowego sprzętu w sklepach dostępnego nie ma, ale na ekranie ładowania było widać, że jest nowy sprzęt, coś w stylu tego co... A, dobra, wyjdźmy. Coś w stylu tego, co ja mam na postaci. Tylko świecącego jakby bardziej na niebiesko, pistolet jakiś bardziej nowoczesny, ogólnie taki niebiesko świecący klimat. Może dlatego, że wydaje mi się, że buty mam z tego setu. Jest set, który dropi tutaj jakiś taki. Zaraz znajdę, który ma niby te, mieć taką poświatę. Nie wiem, czy on jest pseudo-Matrix, czy co to jest. To będzie to? Nie. Ogólnie butki świecą na niebiesko. A, znajdę zaraz. A, Grid Runners, to jest to. I cały set jest w tym klimacie, chyba drugi, bo to chyba nie są te buty, co były na tamtym rysunku. Zresztą, nieważne, wreszcie zostało dodane coś, co można zdobyć tylko na misjach. Jak to z każdym update'em, są ludzie za i są ludzie bardzo przeciw.
Eee, niektórym się nie podoba na przykład, że zostały znerfione pistolety, co mi się też nie powinno podobać, gdyby nie to, że z nich kompletnie nie korzystam i nawet nie wiedziałem, że do tej pory były opnięte. Zostały znerfione teraz tak, że ich drugi skill, e, drugi skill bodajże, czy ja mam ten skill? Chyba nie mam. E, Lucky Shot, to jest chyba to. E, zwiększona szansa albo tam definitywny, definitywnie pewny krytyk. Problem jest taki, że teraz to ma globalny cooldown, czyli nic innego nie może walnąć krytykiem po użyciu tego strzału, co nerfi wszystko, jeżeli się korzysta z pistoletów. Ale że ja z pistoletów zazwyczaj nie korzystam, więc mi to tam bangla e, zwisa i powiewa. I gdybym wiedział, że zostały znerfione zanim rozdawałem punkty, bo był reset punktów, to i tak dałbym w pistolety. <laughs> Chyba tylko po to, że, żeby mieć w pistoletach. <clears throat> No. Więc wreszcie zostały dodane misje. I... O, dobra, nie, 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 może potem. Najpierw pogadajmy z tym gościem. Zostały dodane misje, o których może nie tyle kontrowersja, ale ludzie się plują, to zaraz też powiem o co. Ludzie się zawsze o coś plują. Coś jeszcze ważnego? Nie, no zobaczmy, co tu daje. To mi przypomina yy, Superboxa z Guild Warsa dwa. Ta muzyczka jest ekstra. Czyli to jest symulacja, to nie są nawet... Okej, ten patent mi się nie podoba, to jest Shadowrun, tu powinno być od groma misji, wykradnij coś tam, zniszcz coś tam. A my będziemy latać symulację, tak? Ja rozumiem, że jestem w zamkniętym mieście i powoli kończą się opcje rzeczy, które można zdobyć, bo w sumie tu teraz powinny być tylko misje, walczyć z tymi cyberzombie i próbować zdobywać pożywienie czy surowce jakieś, nie wiem, naboje, nie wiem skąd oni w ogóle amunicję teraz biorą, jak są zamknięci. W tym momencie magowie powinni zaczynać dominować absolutnie. Mana. Ha, jedna rzecz, którą koleś powiedział na koniec, że te misje są trudne. Zaraz o tym pogadamy, na razie wybierzemy coś.
Przyjaciół zero na zero. Ale jak w życiu, jak w życiu. Weźmy jakiś henczy, żeby nie było. Standardowi. Jimmy Mac jest. Thunderbolts jest. Czyli mniej więcej standardowi. Lećmy tak jak braliśmy zawsze. Jimmy Mac. Na sam dół do pani Thunderbolts. I... Nie wiem, Brutus. Brutus jest spoko. Możemy wziąć Brutusa i tak, jeżeli to są trudne misje, to dostaniemy baty. Dobra, lecimy. Okej, plan jest taki, że mam pokonać wszystkie fale przeciwników. Szczerze powiedziawszy, nie lubię takich misji. <laughs> Bardzo nie lubię takich misji. I rozumiem, dlaczego to jest misja, do, do której powinno się podchodzić z innymi graczami. Bo solo to tutaj będzie ciężko. Znaczy, nawet nie mówię, że solo solo, ale ee, z henchami. Dobra, tu jest to bydle. To zrobimy tak. Ty, panie, biegniesz. Ty jesteś magiem, więc biegniesz tutaj. I próbujesz zdjąć tego sukinkota z dystansu. Przeżył. Demet! Tu jest techniczne bydle, więc ja się ustawię się hakierem tutaj i spróbuję to zdjąć. No dobra. Nie jest, nie jest źle. Z tej strony coś nas próbuje podejść, jeszcze nie, więc tą panią ustawię się tu na środku, żeby liczyć, że nic mnie nie zdejmie. Ehm, tego człowieka sobie ustawię tutaj i spróbuję strzelić. Oczywiście nie tak. Oczywiście zamiast tu stanąć, co ma większe szanse trafienia, to zarąbałem na starcie. Teraz ta pani zarzuci czołgiem, nie wiem, tutaj. Czołgiem sobie podjadę i użyję tego. Jest poza zasięgiem. Nie! Dobra, niech będzie mi się. Cyfrowe miszki. Dobra, problem jest w tym, że jeżeli ma się swoją grupę znajomych graczy, to te misje są wyzwaniem, nie są jakoś makabrycznie ciężkie. Dlatego, że gracz ma dostęp do dwóch rodzajów broni, przedmiotów niesionych ze sobą, czyli heale różne, dodatkowe skille ma, no i oczywiście może się zbudować tak jak może i odpowiedni dobór pancerzy i tego typu rzeczy, więc to jest ogromnie na plus. Eee, Problem z henchami jest taki, że jak widzicie, oni mają tylko jeden zestaw broni, mają tylko jeden zestaw swoich tych, tych umiejętności budowanych nie najlepiej i nie najsensowniej. I demet. Zrobiło się teraz ciężko. Okej. Czy ja mogę na przykład odjechać tutaj i zrobić tak. Uuu, mocni są. Mocni są. Ty pani przywołasz sobie bocika. I to wszystko jest spoko, ładne i piękne w momencie, jak się yy, gra ze znajomymi. Jeżeli gra się yy, z randomami, to tu się pojawia problem. Z randomami zawsze jest jakiś problem. A po randomach jeszcze jest taki problem, że możecie grać z henchami tak jak ja i wtedy ponoć te misje są nie do przejścia. Ale już czytałem na forum, że to jest bzdura, że jak się odpowiednio dobierze henchy, to da się to przejść. Nie obraziłbym się, gdyby tak było, bo to by oznaczało, że, że będę w stanie pokombinować trochę i dać radę przejść to sam. Oczywiście nie, nie mogłem pobiec dobrze. Tak się kończy granie i gadanie. Okej, zabijemy to. Nareszcie zdechło. Zdechło całkiem, zdechło całkiem. Gdzie jest drugi misiek? Przepraszam. A ja cię kręcę. O właśnie, dodali yy, kompas. Nie wiem po co. Znaczy, gracze się domagali, żeby został dodany kompas, więc został dodany kompas. Okej. Rozumiem, szanuję to, ale kompletnie nie wiem, po co w tej grze kompas komuś. Chyba że tam na jakichś misjach coś, coś takiego jest. By się przydał. Double barrel w tego pana. I... Aha, ten drugi po prostu stał tak, że go nie było widać. No i to jest ta, ta po tej rundzie będzie już z górki. Że tak, że tak smutnie to stwierdzę. Zróbmy w ten sposób. O, nawet obrywają od magii. Jakoś, jakoś spodziewałem się, że od magii nie będą obrywali. Dobra, ty z tej strony nie będziesz aż, aż tak potrzebny, bo tu się pojawiło czarodziejskie bydle. W sumie mogłem tym ciąć, no ale okej. Więc ciebie przesuniemy tutaj i obszarówką walniemy w dwa miśki. Tak?
Nie walniemy obszarówką w dwa miśki, bo wtedy zahaczymy swój czołg. Damn you, friendly fire! Uuu, czyli te miśki są magiczne. Ja byłem pewny, że to jest technologiczny bajer. Damn it! What? Czemu? Ale co? Czemu oni nie mieli swojej tury? Aha, bo te miśki mają te... Okej. Mogę uciec stąd. Mogę uciec stąd. To ucieknijmy na przykład sobie tutaj. I gdzie możemy zrobić? Dobra, przejdźmy do maga, którym się wycofamy na przykład tu. I walniemy takie coś. Tak, walniemy takie coś, ale najpierw odsuniemy tą panią. Tak daleko jak się da. Ork jest spisany na straty. O, Friendly Fire, zabiłem sobie gościa. Zabiłem coś jeszcze? Nie, tylko swojego zabiłem. Awesome! No i tu widzicie absolutny brak przydatności hakiera. Tego pewnie też nie mogę trafić, tak? Tak, immune to tech. I to jest problem, bo jakby to byli żywi gracze, to każdy w obwodzie miałby broń, która, tak jak ja, gram magiem, więc noszę coś, żeby móc strzelać do rzeczy technicznych. A jakbym był... Eee... Aha, to też, też, też jest tech. Zrąbałem teraz bardzo. Się polizał. Jakbym był ee, hakierem, to wziąłbym albo pistolet, albo jakiś shotgun, cokolwiek. No, ciężka jest ta misja. Teraz jak mi zginął... A, to jest jedyny minus, jak się gra yy, z ludźmi. Jak ktoś zginie, to od momentu, kiedy zginęła pierwsza postać ogarniana przez żywego gracza, jest pięć tur do końca misji. Później misja ma fail. No i w tym momencie zrąbałem, bo już nic nie mogę, nic, absolutnie nic nie mogę zrobić. Mam dwóch technicznych. W sumie na tym mogę zakończyć odcinek. Więc faktycznie muszę przyznać, że te misje są trudniejsze. Ale wreszcie zostało dodane coś endgame'owego i coś, co mi się nie podoba, bo to jest symulacja. A ja liczyłem, że będzie jakieś właśnie wykradanie zapasów, walki z... czy zapasy z e, zombie cyfrowymi. No i, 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 i ten klimat zostanie pociągnięty. A tutaj mamy symulację, wchodzimy do nie wiem czego, Matrixa i bijemy się z duchami niedźwiedzi i wilków. Nie, nie wilków, co to jest? Chihuahua na sterydach. Dziękuję za uwagę, hej!
W sumie dawno w tą grę nie grałem, pograłbym trochę. Kawał dobrej gry.